Dzień dobry, witam serdecznie, witam na PSTV. Już dawno mnie nie było w komentarzu, czy też w vlogu takim, który skomentuje bieżące rzeczy, bieżące informacje, bieżące sprawy. Dzisiaj wracam do tego, obiecuję, że będę przykładnym komentatorem i że co tydzień pojawi się chociaż jeden komentarz z mojej strony tutaj właśnie na PSTV, by właśnie powiedzieć, wyrazić swoje zdanie na temat tego, co dzieje się dookoła nas. A dzieje się dużo, na pewno znacie i słyszeliście, bo o tym i były nagrania na stronie, na kanale w kwestii pani minister Nowackiej. Mamy taką sytuację, w której przegraliśmy, kochani. Przegraliśmy jako Polacy, jako patrioci, ale co nie oznacza, że nie możemy tej walki jeszcze wygrać. Podobała mi się, chociaż ogólnie nie oglądam kanału Zero i nie słucham tego, co mówi pan Stanowski, ale jego analogia do meczu piłkarskiego między Polską a Niemcami, którzy to grają Niemcy do końca jak w futbolu i jak mówiąc głosem pana Gary'ego Linekera, znanego napastnika angielskiego, że Niemcy, że wszyscy grają w futbol, a na koniec i tak wygrywają Niemcy. No i rzeczywiście wydawało się, że w walce, której nie można przegrać, w walce o prawdę historyczną, Polska jest na zupełnie takiej pozycji, której nikt nie może pokonać. Niemcy właśnie nas pokonali za sprawą pani Nowackiej, za sprawą tego nowego pokolenia, tudzież pokolenia, które, przepraszam za kolokwializm, wciska młodym ludziom kit. No takim osobom jak ja już nie da się wcisnąć kitu. Osobom, które interesują się historią i interesują się tym, co się dzieje dookoła, działo się, jak wyglądała rzeczywiście historia Polski. Trudno wmówić kłamstwo, no ale młodzi ludzie, którzy urodzeni są na przykład po 89 roku, już nie muszą być odporni na te kłamstwa, a nawet nie są, a szczególnie ci, którzy chodzą teraz do szkoły i będą się uczyć o tym, że jacyś mityczni polscy naziści podczas niemieckiej okupacji, podczas II wojny światowej, niemieckiej okupacji Rzeczpospolitej Polskiej, no budowali obozy. Dla przypomnienia, KL Auschwitz powstał w 1940 roku, 14 czerwca właśnie tego roku z Tarnowa do Oświęcimia, do Auschwitz wyruszył pierwszy transport więźniów, polskich więźniów i przez pierwsze 2 lata, proszę Państwa, dla tych, którzy nie wiedzą, proszę sprawdzić, KL Auschwitz był obozem koncentracyjnym niemieckim, który miał za zadanie wymordować elitę polską. Tak, wymordować elitę polską, wymordować jakiekolwiek zarzewie ruchu oporu, jakiekolwiek zarzewie buntu w przyszłości, jeśli chodzi o trzecią niemiecką Rzeszę. I to są fakty, których nie da się podważyć, ale widzicie, Niemcy potrafią wszystko za sprawą takich ministrów jak pani Nowacka, No i przegraliśmy, rzeczywiście. Coś, co wydawało się, że nikt nie jest w stanie nas pokonać, bo kto mógł jeszcze na przykład 15-20 lat temu wyobrazić sobie sytuację taką, że w 80. rocznicę wyzwolenia obozu KL Auschwitz-Birkenau pani minister edukacji narodowej Rzeczpospolitej Polskiej będzie mówiła o polskich nazistach, których nigdy nie było, którzy wybudowali obozy pracy, a potem przekształcili je w obozy masowej zagłady. A jednak. Dlaczego tak się stało? Może dlatego, że biernie patrzyliśmy na to wszystko, może dlatego, że końcowym etapem naszego oburzenia było wypisywanie na różnego rodzaju portalach społecznościowych i klikania, że coś nam się podoba, a co nie. Nie wiem. Stajmy do walki o prawdę historyczną. Nawet nie dla nas samych, chociaż myślę, że to bardzo ważna rzecz. To bardzo, ale to bardzo ważna rzecz, ale przede wszystkim dla naszych dzieci i wnuków, ludzi, którzy przyjdą po nas. Bo te wszystkie sprawy związane z obwinianiem nas, narodu polskiego, który był największym przegranym II wojny światowej, w roli kapo, w roli tego atakującego, to następnym końcowym etapem będzie to, że za 20 lat wszędzie w Unii Europejskiej czy gdziekolwiek w państwach europejskich będzie się mówiło o tym, że to Polacy rozpętali II wojnę światową i że Hitler był Polakiem. Bo na razie mamy do czynienia z nazistami, z kosmitami, którzy przylecieli i zastąpili Niemców w mundurach nazistowskich i już nie ma Niemców, są tylko naziści. Z jednej strony wydawałoby się, że to nigdy nie było możliwe do jakiegokolwiek zrobienia, wprowadzenia w życie, że ta wiedza, ilość świadków, ilość książek, ilość filmów dokumentalnych, ilość filmów fabularnych jest tak duża, że nie da się tego podrobić. A jednak im się to udało. Tak jak pan wcześniej przeze mnie wspomniany Stanowski użył tej analogii futbolowej. Niemcy grają do końca i w ostatnich minutach, gdy było 100-0 dla Polski, oni doszli na 100-100 i teraz wygrywają 101 do 100. Niemcy wygrywają w tej walce o pamięć historyczną. A dlaczego tak jest? No bo właśnie, może klikamy za dużo zamiast wyjść i protestować, a przede wszystkim nie głosować na antypolaków. Nie boję się użyć tego słowa, antypolaków. Wiecie co, tak rzeczywiście Jestem dziennikarzem, który biczuje PRL i bardzo uważa, że to była jedna z większych katastrof w historii polskiego narodu PRL. Ale z drugiej strony w PRL-u nigdy by to nie przeszło. Nie pamiętam jako dziecko, żeby w PRL-u ktokolwiek pozwoliłby w przestrzeni publicznej rozsiewać tego typu kłamstwa, że w obozach jak Majdanek, jak Sztutowo, jak Auschwitz mordowali nikt inny jak Niemcy, że to oni byli tym oprawcą, że to oni byli zwyrodniałymi mordercami Polaków, Żydów, Rosjan i wielu, wielu innych nacji. No a potem się dziwimy, że król Wielkiej Brytanii przyjeżdża i zapomina o Polakach. No już do czego to doszło? Nie dość, że sprzedali nas po wojnie, wpadliśmy w łapy Stalina, a potem komunistów z Moskwy, to jeszcze teraz nie chcą, specjalnie wymazują męczeństwo polskie w takich miejscach jak KL Auschwitz, Birkenau, dzisiaj to muzeum. Nikt nie neguje męczeństwa Żydów, absolutnie. Ale proszę nie negować męczeństwa Polaków. To wielka zbrodnia. Z mojego punktu widzenia jako Polaka, jako patrioty, największa. Jesteśmy winni tym wszystkim biednym osobom, które zostały zamordowane bestialsko przez Niemców w obozie niemieckim. Nie tylko KL Auschwitz, ale na terenie całej okupowanej Polski, całych Niemczech, czy w ogóle Rzeszy Niemieckiej, bo tak się to wtedy nazywano. Tak to nazywało się wtedy. Jak się czyta książkę 5 lat kacetu pana Grzesiuka, to tam nie pada słowo naziści, tam pada Niemcy. Niemcy, Niemcy, Niemcy. To Niemcy to zrobili. To Niemcy to przeprowadzili. To Niemcy z pomocą wielu innych europejskich krajów zwozili Żydów z całej Europy do Auschwitz i do wielu innych obozów koncentracyjnych. Polska nigdy, przenigdy nie była narodem, Polacy nie byli narodem, który kolaborował. Przypominam dla tych komunistów, dla pani Nowackiej może ją wysłać nie na ministra edukacji narodowej, ale by wyedukowała się na nowo. Przepraszam, działało państwo podziemne, pani minister. Za kolaborację z Niemcami była czapa, była kula w łeb. Bez dwóch zdań był wyrok i ten wyrok często był wykonywany. Dla tych, którzy kolaborowali, współpracowali z Niemcami, była kula w łeb.
A nie to, co dzisiaj pani próbuje wmówić, nie w pomyłce, nie w przejęzyczeniu. Czytała pani z kartki. Proszę nie robić z nas durniów. Proszę nie robić z nas baranów. Czytała pani z kartki. Łgała pani na temat historii polskiego narodu w bezczelny sposób podczas 80. uroczystości wyzwolenia Auschwitz-Birkenau, niemieckiego obozu koncentracyjnego. Tusk mówi, że to przejęzyczenie, no i co tam, nie, co tam? W każdym normalnym kraju już by tej pani nie było. Nie byłoby jej w życiu politycznym w normalnej rzeczywistości. Ale tej rzeczywistości normalnej to my nie mamy, to wiemy. Ja jako Polak nie życzę sobie, żeby w rządzie jakimkolwiek była taka osoba jak pani Nowacka. I po tym zachowaniu Tuska nie życzę sobie, żeby był pan Tusk. I każdy, kto bronił, pani Lubnauer, która to broniła tego zachowania, przejęzyczenie. Naprawdę? Oskarżają nas o najgorsze zbrodnie. Przypominam, to my jesteśmy ofiarami, to nas napadnięto w 1939 roku, to 17 dni później, bo pierwszego Niemcy, a 17 Sowieci. Przez II wojnę światową mieliśmy do czynienia z trzema rodzajami ludobójstwa na narodzie polskim: niemieckim, sowieckim i ukraińskim. I dzisiaj oni mówią, że to my jesteśmy nazistami, że to my to wszystko wprowadzaliśmy. Nie powiem, że świat stanął na głowie, ale to my przegraliśmy tą walkę. Musimy na nowo podjąć ją, by nasze dzieci, nasi wnukowie, nasi następcy nie byli postawieni niesłusznie pod murem i żeby wmówiono im, że to oni są dziedzicami morderców, bo tak nie jest. To Polacy ginęli, ukrywając Żydów. To Polacy narażali się na najgorsze, najgorsze kary, by tylko bronić tych, którym było gorzej podczas okupacji, którzy żyli w nieludzkich warunkach, bo Niemcy taką, a nie inną politykę prowadzili wobec nich. Kochani, to o tym chciałem powiedzieć dzisiaj, o to chciałem skomentować. Ja się z tym nie zgadzam. Żądam dymisji pani Nowackiej, żądam dymisji pana Tuska również i mówię o tym otwarcie. Nie wiem, co o tym myślicie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania kanału. Zachęcam do wsparcia przede wszystkim PSTV. Tego potrzeba.
Wiem, że jest ciężki czas, ale zachęcam do tego, żebyście, jeśli możecie, ustawiali stałą wpłatę w wysokości 10 zł. Mamy prawie już 25 tysięcy subskrybentów na kanale. Jeśli udałoby się, żeby chociaż połowa albo 1/3 z tych ustawiła 10 zł miesięcznie dla kanału, to byłoby ogromne wsparcie, bo tego teraz potrzebujemy. Bo potrzebujemy, kochani, mediów propolskich, które mówią prawdę, nie które fabrykują jakąś prawdę o Polakach, które mówią prawdę o Polsce, o jej historii, fantastycznej historii. Potrzebujemy waszego wsparcia. Można również postawić kawę, można wesprzeć budowę studia, które to pozwoli nam na lepsze robienie materiałów tutaj. Zapraszam Was bardzo serdecznie do tego, byście budowali propolskie media, bo bez mediów nic nie zrobimy. Jeśli nie będziemy mieli mediów propolskich, Polaków, którzy w tych mediach pracują i bronią polskiego interesu historycznego jakiegokolwiek, to już naprawdę będzie po nas. Zapraszam Was do tego, byście wspierali. Zachęcam tych, którzy to oglądają dzisiaj, byście, jeśli mieszkacie gdzieś na Śląsku, odwiedzili Targi Książki Patriotycznej w Rybniku 1 lutego w sobotę od 10 do 19. Restauracja Pokusa, ulica Świętego Józefa 2 w Rybniku. W Rybniku i w okolicach. Zapraszam serdecznie, żeby przyjść, przywitać się, porozmawiać, kupić książkę. Będzie wielu wystawców, będzie Leszek Szymowski, będzie dr Lucyna Kulińska i wielu, wielu innych, również będę ja. Zachęcam do tego, byście byli. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji kanału, już niewiele do 25 tysięcy. Zachęcam do tego, żeby ustalić stałą wpłatę 10 zł, żeby regularnie wpadała, żeby to wspierało, to pomogło nam w działaniu. Gdyby chociaż połowa, albo nawet 1/3 subskrybentów PSTV to zrobiła, sytuacja by się naprawdę zmieniła. Byśmy mogli na przykład po prostu robić więcej programów, mówić o problemach, o których niewiele mediów w tym kraju powie. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Stańmy do walki o prawdę. Stańmy o Polskę. Stańmy, byśmy ją mogli obronić. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do widzenia.